Dziś opowiem o dwóch produktach ze sklepowych półek, które wybitnie szkodzą płodności. Jeden z nich zwiększa o osiemdziesiąt sześć procent ryzyko niepłodności u kobiet, natomiast u mężczyzn zmniejsza liczbę plemników o czterdzieści dziewięć procent. Natomiast, co gorsze, to są produkty, które wielu z nas spożywa niemal codziennie i często z przekonaniem, że wybiera zdrowy produkt. To wszystko powoduje fatalne statystyki. W Polsce już ponad półtora miliona osób zmaga się z problemem niepłodności, a liczba ta wciąż rośnie z roku na rok. A więc rozpocznijmy. Może zacznijmy od pań. I tutaj skupimy się na jednym produkcie, który dla nich w trakcie starania się o dziecko może być wyjątkowo niewskazany. Otóż, drogie panie, jeśli staracie się o dzieci i macie problem z zajściem w ciążę, to pierwsza wskazówka, która jest wyjątkowo ważna do rozważenia, to jest unikanie niskotłuszczowego nabiału. Dlaczego ta wskazówka jest bardzo ważna i dlaczego tutaj musicie, panie, wykazać ogromną ostrożność? Dlatego, że w badaniu pod tytułem Czy popularne diety wpływają na płodność? Czytamy: spożywanie od pięciu do sześciu porcji niskotłuszczowych produktów mlecznych tygodniowo zwiększa ryzyko anowulacji o osiemdziesiąt sześć procent. Anowulacja, podpowiem, to jest brak owulacji, czyli brak uwolnienia komórki jajowej z jajnika w danym cyklu menstruacyjnym i to właśnie to jest przyczyna niepłodności w tym konkretnym cyklu. Powiem dwa bardzo ważne słowa na temat odtłuszczonego nabiału. Po pierwsze, dlaczego działa w ten sposób, a po drugie, dostaniecie, panie, antidotum. Hipoteza jest taka, że usunięcie tłuszczu z mleka zaburza skład hormonów i cząsteczek, na przykład zwiększa stężenie I G F jeden, czyli insulinopodobnego czynnika wzrostu, a to negatywnie wpływa na oś podwzgórze, przysadka, jajniki. I to właśnie dlatego kobietom, które starają się o dzieci, poleca się spożywanie nabiału, ale z drugiej strony bieguna, czyli nabiału tłustego, czyli mleka trzy przecinek dwa procent, jogurtu tłustego, czy też serów tłustych, zamiast oczywiście tych odtłuszczonych. I pytanie dlaczego? Otóż, drogie panie, dlatego, że jedna szklanka pełnotłustego mleka lub też jedna porcja tłustego jogurtu dziennie działa wręcz odwrotnie. Tłusty nabiał zwiększa płodność. Ba, ja powiem nawet więcej. Pełnotłuste produkty mleczne zostały ujęte w diecie płodności jako ważny element podniesienia płodności u kobiet i u mężczyzn. To było badanie z Harvardu z dwa tysiące siódmego roku. Kolejny czynnik, który wyjątkowo negatywnie wpływa na płodność. Otóż cztery gramy tej substancji, powtórzę jeszcze raz, bo to nie jest pomyłka. cztery gramy pewnej substancji potrafi zmniejszyć płodność owulacyjną u kobiet o siedemdziesiąt trzy procent oraz zmniejszyć liczbę plemników u mężczyzn o czterdzieści dziewięć procent. I co najgorsze, jest ukryta w bardzo popularnych produktach spożywczych. Drodzy Państwo, ta substancja, czy też te substancje, to tłuszcze trans. I teraz pytanie. A cały film na ten temat znajdziesz, klikając odnośnik na dole tego filmu. Zobacz, bo warto.